Trzy rzeczy, których nauczą cię konie, a nie nauczy szkoła. Jeden. Cierpliwości, ale takiej prawdziwej. Nie tej z lekcji, kiedy czekasz, aż dzwonek zadzwoni, tylko tej, kiedy koń postanawia nie wejść do przyczepy przez czterdzieści pięć minut, wpada do wnętrza zakrętu bez wyraźnego powodu, a siodło spada po raz trzeci, bo przecież miało leżeć spokojnie na płotku. Uczysz się, że krzyk nie działa, a marchewka czasem tak. Dwa. Pokory wobec natury, zwierząt i pogody. W szkole uczysz się, że wszystko można zaplanować. W stajni uczysz się, że nie. Masz jazdę, będzie burza. Koń był czysty, teraz nie jest. Nowe białe bryczesy? Błoto mówi, miło cię widzieć. A koń, on ci pokaże, że nie jesteś najważniejszy. I dobrze. Trzy. Mówienia bez słów i słuchania bez słuchawek. Szkoła uczy cię mówić na ocenę. Koń uczy cię komunikacji ciałem, energią i spojrzeniem. Jeśli jesteś spięty, on to czuje. Jeśli jesteś niecierpliwy, nie pójdzie. Jeśli zaufasz, zaufa też. I nagle się okazuje, że największe lekcje życia dostajesz od kopytnego milczka w boksie. Szkoła da ci wiedzę, koń da ci doświadczenie. I kiedyś, gdy zapomnisz wzory, daty i definicje, to i tak będziesz pamiętać, że najwięcej nauczyło cię to zwierzę, które nigdy nie powiedziało ani słowa.